Oh, Barry.
Siema.
Yeah, best left foot in Polish League.
Dzień dobry.
Yeah, yeah.
Może być, może być.
How do you feel to be back?
Bardzo zmęczona.
Bardzo zmęczony. And to be back home, home, may I say?
I'm ready.
You ready?
I'm waiting. I'm excited.
Great, okay. They will finish. You go. One, two, and start. Hop. One, two, and hop. Yes. That's it. Energy, energy to the legs. Yes. Three, four steps. Hop. Tak jest. Hop, hop. Ano.
No cześć Lubo, nasza gwiazda z Euro.
Dobry, witam, witam.
Jak tam po powrocie, jak na turnieju?
No dobrze, no fajne doświadczenie ogólnie gra przeciwko takim piłkarzom, tylko szkoda, że się nie udało awansować, bo po tym pierwszym meczu z wami dobrze to wyglądało, ale no niestety nam i wam się nie podało, nie, nie zdążyło awansować, no i szkoda tego.
No, no ale właśnie wiesz, że tego pierwszego meczu to ci nie wybaczymy, nie?
No wiem, no więc dlatego jestem szczęśliwy, bo mogę tu wrócić z uśmiechem, że wygraliśmy z wami, bo jakbyśmy nie wygrali, no to chyba by się tutaj trochę ze mnie śmiali chłopacy i teraz ja się mogę z nich trochę pośmiać, więc jest okej.
Brawo, brawo, brawo. Hop. And fast dribble. Tak jest.
Say how to kill Lewandowski, bro.
Ale zatrzymać lewego duża sztuka, co?
No tak, no uf, było ciężko, to wiadomo jaki to piłkarz i no była, musiała być koncentracja pełnych dziewięćdziesiąt minut i udało się, na szczęście.
Potem szybkie wakacje udało się odpocząć, zdążyłeś?
Tak, no dwa i pół tygodnia, więc fajnie, byłem tam tydzień z rodzinką na Słowacji i na Majorce z kumplami, więc fajnie, no i teraz już mogę z czystą głową wrócić tutaj.
Możesz wrócić do roboty, no to spoko. No to wracaj do roboty, dzięki.
Dzięki, trzymaj się.
Lubo, speak about Lewandowski.
Humble, humble, humble.